Jakie są finansowe przesłanki upadłości? Czy trzyletnia strata ponoszona przez przedsiębiorcę, przez firmę jest przesłanką do tego, aby zgłosić upadłość? Wielu naszych klientów zastanawia się nad tym, prowadząc działalność, czy są takie momenty, w których powinni zwrócić uwagę na ryzyko związane z bankructwem. Dlaczego to ma znaczenie? Ano dlatego, że jako członkowie zarządu odpowiadamy całym majątkiem za prowadzenie spraw, szczególnie w tych sytuacjach, w których nie doprowadzimy do skutecznego zgłoszenia upadłości w należytym terminie. Jako biegły sądowy często spotykam się z tymi pytaniami. I prawo upadłościowe mówi o dwóch takich przesłankach. Jedna przesłanka można ją nazwać przesłanką kapitałową, druga przesłanka to przesłanka płynnościowa. Na czym polega przesłanka kapitałowa? Otóż to jest ten element, który wiąże się z tym, że spółka rzeczywiście ma kapitały ujemne, jak mówimy w języku księgowym. A skąd się biorą kapitały ujemne? Ano, jeśli kapitał składa się z kapitału początkowego, który wkładamy na początku firmy i potem z zysków zatrzymanych, no to buduje się pewna wartość. Jeśli zyski zamieniamy na słowo strata, czyli ujemne, to nagle może się okazać, że jeśli dodamy kapitał początkowy i straty skumulowane, mamy ujemny kapitał. A więc sytuację, w której majątek jest mniejszy niż zaciągnięte długi. Druga przesłanka to przesłanka płynnościowa. Przesłanka, w której przestajemy spłacać wierzytelności, przestajemy spłacać nasze długi. No i te dwie przesłanki są niezwykle ważne w ustaleniu właściwego momentu. Chciałbym podać praktyczne przykłady. Jeśli spojrzymy sobie na przykład na firmę Thomas Cook z rynku brytyjskiego, nie spłaciła swoich obligacyjnych zobowiązań i to było powodem do złożenia wniosku o upadłość. Firma z rynku polskiego, Vistal, również miała problemy związane z brakiem spłaty kredytów i to zadłużenie spowodowało, że niestety nie mogła kontynuować działalności. A więc czy trzyletnie straty są przesłanką do ogłoszenia upadłości? To zależy. Prawdopodobnie nie, dlatego że nie wprost od razu powodują, że kapitały są ujemne. Jeśli by się okazało, że te straty nawet za jeden rok, może za dwa, a może za 5 lat przekroczyły kapitał początkowy i zjadły wszystkie nasze zyski zatrzymane, które często mamy jako tak zwane kapitały zapasowe i rezerwowe, no to wtedy niestety należy rozważyć wniosek o złożenie upadłości. Zwracam na to uwagę, bo często zarządy no niestety nie weryfikują, jaka jest ich sytuacja finansowa, a może mieć to dla nich opłakane skutki. Zapraszam serdecznie na nasze strony. Wszystkie dodatkowe linki znajdziecie Państwo w opisie do tego podcastu. Zapraszam.